Urządzenie Mero dwa. Ręczny gaz hamulec. Dzięki odpowiednim przełożeniom i umiejscowieniu dźwigni pod kierownicą jest to najwygodniejsze urządzenie do ręcznego sterowania samochodem z automatyczną skrzynią biegów. Stosunkowo niewysoka cena, bezpieczeństwo i europejski standard wykonania sprawia, że urządzenie podbija polski rynek. Ruchem na dół dodajemy gazu, natomiast odpychając dźwignię od siebie hamujemy.